To jest dla tej części Krakowa bardzo ważna trasa w tej chwili już. Natomiast gdy idzie o Kraków cały, też jest ważna, ale spełni swoją taką rolę na 100% dopiero w momencie, kiedy będzie jeszcze poszerzona o Pychowicką i Zwierzyniecką. Ale ona już łączy Kurdwanów z Ruczajem, także odciąża znaczną część tutaj Krakowa Południowego.
Trasa Łagiewnicka przede wszystkim wybudowana jest w tunelach. Długość całej trasy 3,5 km, w tym 2,1 km linii tramwajowej. Ścieżek rowerowych wybudowano 5,5 km, do tego trzy boiska, teren rekreacyjny, ogródki dla dzieci, młodzieży, skatepark, teren rekreacyjny przede wszystkim. Ruch na dole, rekreacja na górze.
To niektórzy twierdzą, że w ogóle największa taka inwestycja inżynieryjna, bo proszę pamiętać o tym, że tutaj było cała masa działań związanych z tymi wszystkimi pozostałościami po Solwayu, przełożenie rzeki, no cała masa inżynieryjnych robót. To jest największa niewątpliwie inwestycja w Krakowie ostatnich lat, ale też podobno największa inwestycja samorządowa w Polsce. Tu są załatwione od razu dwie rzeczy, odzyskane pewne tereny i połączenie dwóch dzielnic. Natomiast chciałem jeszcze zwrócić uwagę, że to jest trasa samochodowa, tramwajowa, ale także obudowana boiskami, skateparkami, siłowniami na wolnym powietrzu, a więc jakby no i jeszcze parkiem, który został wybudowany. 5,5 kilometra ścieżki rowerowej i chodniki, także naprawdę olbrzymia inwestycja.